Marcin Słowikowski, grałem w tym larpie postać z numerem 3. Kreacja postaci była dosyć ciekawa, bo gracze musieli zbudować się na podstawie jedynie trzech cech, które określały charakter tej postaci. Nie miały żadnych wspomnień, wszystkie znalazły się w dosyć dziwnych okolicznościach, w miejscu, z którego nie było wyjścia. Musiały wykonywać dziwne zadania, a kiedy im się to nie udawało, to musieli wybrać osobę, która z nich nie przeżyje tego eksperymentu, w którym biorą udział. Także to trochę psychodeliczna historia.
A jakie były te trzy cechy twojej postaci?
Bezwzględny, panuje nad emocjami, przywódczy.
I na podstawie jakich inspiracji budowałeś swoją postać, nie wiem, jakichś znanych ci postaci z filmów, gier?
Nie, nie inspirowałem się filmami czy grami. Starałem się raczej inspirować tym, co dzieje się w trakcie gry. Najpierw zbadać, jacy ludzie są tutaj, żeby móc ocenić z pewnej odległości, co się dzieje, z kim będzie warto współpracować, a z kim nie, i wdrażać te cechy w życie poprzez akcje. No, chociażby taką niechlubną akcję, że bez jakichś tam skrupułów podawałem numery kolejnych ludzi, którzy mają zginąć.
A jak w ogóle wybierałeś tych ludzi? Czy zdarzały się jakieś sojusze się odwracały? Twoja współpraca z kimś okazała się być nieudana? Ktoś okazał się być przyjacielem, chociaż nie miał nim być?
Wydaje mi się, że udało mi się chyba dobrze dobrać skład, bo mieliśmy w składzie dziewczynę, która no, miała naprawdę jaja, miała taką mocną przywódczą naturę. Mieliśmy człowieka, który był w stanie rozwiązywać te wszystkie zadania logiczne, które trzeba było rozwiązywać. Mieliśmy dziewczynę, która miała dużo szczęścia i ogromną empatię, a te pozostałe osoby, które okazywały się mniej przydatne po prostu do przeżycia tego teamu, no trzeba było niestety poświęcać, więc jest to dosyć trudna rola do zagrania, zwłaszcza jeżeli w życiu nie ma się takiego charakteru, to trzeba sobie jak gdyby wymyślić, co taki człowiek może czuć w momencie, kiedy podejmuje tak skrajną decyzję, kiedy poświęca czyjeś życie na stratę. Więc no, trzeba było sobie to jak gdyby przełożyć na takie bardzo proste odruchy i odczucia. To mam nadzieję, że mi się to udało i przepraszałem już za to współgraczy.
Dobrze, wspomniałeś, że jedna postać miała rozwiązane zagadki, inna była bardzo twarda, a co w takim razie było wartościowego w twojej postaci?
Był bardzo odporny na stres i nie bał się podejmować tych decyzji. No myślę, że gdyby nie znalazła się tam taka postać, to groziło nam to, że będą ginęły dwie osoby, a nie jedna i będą to osoby wybrane losowo. Więc niestety istniało takie zagrożenie, że ktoś, kto jest bardzo pomocny dla drużyny, żeby jak najwięcej osób przeżyło, zginie. I no, także nie rozpatruję tego tylko w takich kategoriach, że to był zły człowiek, ale też podejmował decyzje, które były najlepsze dla grupy.
A jak odnosili się do ciebie inni gracze? Chcieli z tobą współpracować? Poddawali się twojemu przywództwu, czy próbowali się buntować?
O dziwo, jakoś tak bardzo byli ulegli, ale to może dlatego, że nie widzieli chyba jakiegoś takiego większego sensu w swoim dalszym udziale w projekcie. Ja podejrzewam, że większość ludzi zdawała sobie sprawę, że nie są w stanie pomóc, bo część ludzi nawet sama zgłaszała się na ochotnika, że no, ja mogę, tak? Mnie możecie wyeliminować z gry, żebyście mogli wygrać dalej.
A to skłoniło cię do wzięcia udziału akurat w takim larpie? Czy brałeś udział kiedyś w podobnych grach, takich psychodelicznych?
W podobnych grach nie. Ta gra była dosyć oryginalna według mnie. W grach psychodelicznych tak. Co mnie skłoniło? No, opis przede wszystkim. Jeżeli jedzie się na tego typu wydarzenie, jakim jest Pyrkon, to jest bardzo duża oferta larpowa i trzeba rzeczywiście przesiać te wszystkie larpy. Ja znalazłem sobie trzy takie tytuły, które mnie najbardziej zainteresowały właśnie po opisach i starałem się dostać na te tytuły. Tutaj miałem szczęście, bo byłem na liście rezerwowej, ale ktoś po prostu nie przyszedł, także udało mi się fuksem.
I gdybyś miał drugi raz brać larpa, brałbyś udział właśnie w tym samym larpie z taką samą postacią?
To trudne pytanie. Myślę, że musiałoby minąć trochę czasu. W sensie musiałbym sobie odsapnąć, przejść z powrotem na swoje takie codzienne myślenie i wtedy podejrzewam, że byłbym w stanie udzielić takiej odpowiedzi.
A jak oceniasz scenariusz i rolę prowadzącego podczas gry?
No, nie mam żadnych zastrzeżeń do prowadzących. Jeżeli chodzi o scenariusz, to scenariusz był o tyle ciekawy, że poznawaliśmy go w trakcie. Także podejrzewam, że jest jeszcze wiele zagadek takich, których nie poznaliśmy i które gdzieś tam rozwinęły się dopiero po zakończeniu gry. Ja lubię zagadki, tajemnice, więc dla mnie to jest super sprawa.
A czy twoje przypuszczenia co do końca fabuły, tego jak to się rozwiąże, sprawdziły się, czy byłeś jakoś totalnie zaskoczony tym, co się stało?
Spodziewałem się, że uda nam się uratować więcej osób, ale i tak uratowaliśmy więcej osób niż minimum, które założyłem, bo założyłem, że w najgorszym przypadku tylko 3 osoby przeżyją, a przeżyły 4 osoby, także było na plus.
A już w innych larpach wziąłeś udział, czy dopiero będziesz w nich brał?
Będę w nich brał udział, jeżeli będę miał jeszcze trochę szczęścia.